Będąc na żaglach w Chorwacji, a tak szczerze mówiąc, będąc bardziej precyzyjnym na manewrówce, czyli jest więcej pływania na silniku niż właśnie na żaglach, postanowiliśmy wbić się nieco w ląd i dopłynęliśmy do Skradinu. A stąd jest już bardzo niedaleko do wodospadów Krka i najlepiej ze Skradinu moim zdaniem dostać się po prostu biegnąc, idąc, ale również można w Skradinie wypożyczyć rowery. A na miejscu czeka nas właśnie taki widok, jak możecie teraz zobaczyć, czyli mnóstwo wodospadów, stworzone ścieżki, którymi możemy spacerować. Cały czas idziemy w górę, w dół, no i widoki są naprawdę niesamowite. Polecam. Sama cena wejścia do tego Parku Narodowego to nie jest jakoś dużo. Z tego co pamiętam, może to być dziesięć, może dwadzieścia euro, ale za te widoki jak najbardziej warto.